Cześć. Witam Was w nowej serii na kanale, którą wybraliście w ostatniej ankiecie. Jest to gra South Park The Stick of Truth. Gra moim zdaniem legendarna, gra świetna, gra, która mam nadzieję, że dostarczy nam wiele zabawy. Ogólnie to <laughs> mam strasznie długie włosy i jest zimno, więc będę siedział w kapturze. Tak więc ogólnie słuchawki mi się zepsuły, więc fajnie by było, jakbyście udostępnili ten film, żeby znajomi zostawili suba, zostawili lajka i oczywiście obejrzeli reklamę, dzięki której będę mógł zarobić jakieś pieniądze na nowe słuchawki. Bo jestem skończonym biedakiem i to są słuchawki, które dostałem w gratisie do telefonu ileś lat temu. No myślę, że to wszystko, więc zaczynajmy.
Deep in the lands of Zaron, the humans of Kupa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked Drow Elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard.
Już mnie rozbawiło Kupa Keep. <laughs>
For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid before the Drow Elves can manipulate his mind and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick controls the universe.
Stwórz swoją postać. Okej. Zatem zróbmy to. Mamy do wyboru najpierw kolor skóry, czyli poziom trudności. <laughs> Tak, wybieramy poziom trudności. Najtrudniejszy. Ogólnie to myślę, że możemy wziąć, nie wiem, spray tan, way jersey, nie wiem, o cholerę chodzi. Czym one się różnią? Prawie niczym. Zmiana jest dosłownie marginalna, ale weźmy ten. Niech będzie. Jaką by tu wziąć sobie fryzurkę? O, taką jak ja mam. Coś takiego. Ja mniej więcej coś takiego mam. A weźmy. O, tylko nie, to ja mam... Ja mam jeszcze ciemniejsze włosy. Tu nie ma takiego koloru włosów jak ja mam. Czuję się oskamowany. Albo może zróbmy jeszcze coś innego.
Zobaczmy, cóż by tu jeszcze można było śmiesznego znaleźć. Balon na głowie? No nie wiem. To będzie wyglądać całkiem nieźle. Rudy, tak, o tak, zróbmy sobie rudą postać. Dokładnie tak, o tak, jeszcze tak. <laughs> Tak, nasza postać <laughs> będzie kujonem. O tak, myślę, że to jest świetny pomysł. Mam nadzieję tylko, że moja kamerka nie będzie zasłaniać pasków życia, bo wiem, że one są gdzieś tutaj. No ale dobra, zobaczmy, jakiś fajny ubiór. Myślę, że sweter będzie w sam raz dla naszego kujona. Więc niech i tak będzie. Oczywiście, fuj, nie, brzydko wygląda. Piegi. Moja dziewczyna ma piegi, bardzo ładnie w nich wygląda. Myślę, że małej ilości osób pasują, ale jej bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie w nich wygląda. Może taka blizna? Może coś takiego? Może będziemy... <laughs> O, bo <laughs> kto zauważył? To jest drugi podbródek. <laughs> Dobrze, będziemy grubasem. O tak, będziemy rudym grubasem. W okularkach. <laughs> Jeszcze w takich, o! <laughs> Czerwone oprawki. Tak, szybkie oprawki muszą być czerwone. <laughs> Nie, jak ta postać źle. Biorę to. Biorę. Jest cudowna ta postać. Tak, do it. Dobrze, mamy to. Ja się napiję. Grappa Candy. Kompletnie smakuje cukierkami. Smakuje podobnie jak Grappa Ice, tylko taka inna. Upośledzona.
Well, I think that's everything.
We did it, hun. We're really moved in.
It's a new beginning for us. Things are finally going to be good.
Do you really think it will be better for him?
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing.
Sweetie? Hun, you all dressed?
Hey, champ, how do you like your new room? I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember.
He doesn't remember at all.
Gnębili mnie w szkole.
That's good he doesn't remember.
Sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends?
Right, get outside and play, son, like normal kids.
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark.
Yeah, we love you too.
No to patrząc po kolorze skóry, chyba wszyscy jesteśmy z Jersey. Okej, dobra. Gra stworzona typowo pod pada, to trzeba pamiętać. Znajdź dzieciaki, z którymi mógłbyś się pobawić. Nie wiem, czy ktoś chciałby się ze mną bawić. O nie, ile tu będzie trzeba cenzury, ile tu trzeba będzie montażu do tych filmów. Ja pamiętam questa, o nie, z tą dziurą. Tak, najgorzej. Spójrzmy, co my tu mamy? Same fajne rzeczy. Pieniądze, bardzo fajne. Bedroom, toys, bedroom, okej. Sheets, tak? Sheets, gówno. Shoes, shirts, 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 shirts. Nawet cholera wie. Możemy pocisnąć kloca. O tak. Dobrze, poszło. A teraz mogę to wyjąć. <laughs> Mogę wyjąć własne gówno. Pysznie. <laughs> O tak, zardzewiała rurka, to się przyda. Do wsadzania sobie w dupę na przykład. O, będą czerwone dolary. Oj, będą czerwone dolary. Zmoczę się. <laughs> Zostawię odkręconą wodę. Tędy wychodzimy. Dobra, zostawiamy odkręconą wodę. Myszki nie potrzebuję w zasadzie w tym momencie. Może powinienem grać na padzie. Tak by się wam lepiej oglądało na pewno. Chociaż w takiej pozycji grać, ale byłoby wygodnie. Kurde, ale jestem za biedny na pada. Mam Steam Decka, tak, jestem za biedny na pada. Nieważne. Lodówkę chcę! Stara! Daj coś do żarcia! Co ty tam robisz? Widelec. Myszka jest tak potrzebna. Dobra, ale widelec może być. Wydubię ci oko. Jak mi nie dasz jeść. Mikstura leczenia. Czarne oko.
Go on outside, sweetie.
Mogę cię klepnąć po dupie, maleńka?
You are this close to a timeout.
Karę? Dawaj. O, ukaraj mnie, tak, mamuśku.
That isn't nice, sweetie. No, no.
<laughs> Dobra, nie to nie. Głupia cipo.
It wasn't a request, it was a command. Now get out there and make some friends.
Wyrzucisz mnie... Stary mnie wyrzucił z domu. Ale tak dziecko małe? Ja chcę...
Will you go out and be a kid, for Christ's sake?
No gnoju! No mój dom mnie <laughs> wyrzucili z domu! Nie mogę tego rozwalić? Serio? Tam coś jest. No dobra. Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Drabina. Okej. Jest skrzyneczka. Peruka. Jest achievement za zdobycie wszystkich elementów wystroju w tej grze. Nie dla mnie. Na pewno coś pominę. A może potrzebujemy mieć broń.
You shall die by my warhammer, Drow Elf! I banish thee to the forest realm! That way I banish you
Ha-ha! You can't hold out much longer! Help! Somebody! I can't hold out much longer!
Pomogę ci, Butters.
Hey, no fair. That's cheating. I'm gonna tell my mom.
On miał cipę zamiast ucha.
Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends.
Jej, mam pierwszego znajomego. Hej, wszyscy, uwaga! Bawi się z nami nowy dzieciak. Jest moim osobistym przyjacielem. W ten sposób nikt mu nie będzie dokuczał. Oczywiście, Butters. Tak, na pewno nikt nie będzie mi dokuczał, jeśli przyjaźnię się z tobą i wyglądam w ten sposób. Ale to nic. Płeć mężczyzna, wiek lat 9, poziom 0. Okej.
Now that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival. The wizard lives this way, in the greenhouse, over there.
To ja wiem, gdzie mieszka Cartman.
Hey, where are you from?
Znaczy ten, gruby.
Where'd you live before moving here?
O nie, dobra, nie, będziemy otwierać drzwi od domów.
You like Colorado?
Dobra, nie, później, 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 bo ja wiem, co jest w tych domach.
Why are you wearing your hair like that?
Trochę pamiętam tej gry. Jest stara jak świat, więc nic dziwnego, też jestem stary.
All hail the Grand Wizard!
So, you are the new kid. Your coming was foretold by Coldwell Banker. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom.
Pokaż mi swoje służące maleńki.
Oh, who's your new friend, Eric?
O! To jest tata Cartmana.
Shut up, Mom. Not now.
O!
Oh!
O, lubisz to, lubisz to.
Oh! Oh, my.
Ojej, obrótka nikczemnego Cartmana. A to jest z tego odcinka, ja nie pamiętam z jakiego odcinka. Klucz do garażu Cartmana.
Oh!
Don't talk to her. She's not part of the game.
Ona się nie bawi?
Don't talk to her. She's not part of the game. Don't talk to her. She's not. Don't talk to her. She's not part of the game.
Ty gnoju. Wyłączę ci telewizor, głupi ci piszonie. Ale będą czerwone dolary. Ja nie pamiętam, kiedy miałem ostatni raz żółty, a co dopiero czerwony. Albo znowu dostanę ostrzeżenie. Miałem ostatnio dwa na GTA.
Welcome to the kingdom of Kupa Keep.
Zadanie ruchających się psów na miniaturkę. Ale to tylko animowane było.
Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior.
Jeszcze była, jeszcze jedna. Dobra, to zaraz.
Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now.
No, to wracając, to co chciałem powiedzieć, że dostałem ostrzeżenie za te psy na YouTubie i dostałem drugie ostrzeżenie za scenę w misji Seks Taśma w GTA 5, którą ocenzurowałem. I wyobraźcie sobie to, że ludzie nie mieli z tym problemu, nawet jak to nie ocenzurowali. Ja to ocenzurowałem wszystko, nic nie było widać, a i tak dostałem ostrzeżenie. Chciałem się odwołać, YouTube tego nie przyjął, olał to, więc stwierdziłem, dobra, spoko, to może napiszę maila, ale później w sumie stwierdziłem, dobra, srać to nie, to nie. I tyle. Wyjebane.
You have been sought out, new kid, because humans Everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name.
To się Dudchbak pisze? Tak?
You entered Douchebag, is that correct? Are you sure you want to keep the name? Very well, Douchebag. You will now choose a class: fighter, mage, thief, or Jew.
Okej. <laughs> Zagramy złodziejem.
A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass.
No nie, ja nie jestem do kopania dupy.
A mage is like a wizard, only not as cool.
Jak czarodziej, tylko gorszy.
Jew, huh? So I guess we'll never really be friends.
Jak zostanę Żydem, to nie będziemy kumplami.
You look sneaky enough to be a thief.
Może będzie ze mnie złodziej? Nie, no bo kaptur mi...
A Jew from New... You look Jew, huh?
Tym wyglądam zajebiście.
So I guess we'll never really be friends.
<laughs> To wygląda epicko. <laughs> Muszę sobie to dać na miniaturkę chyba. Ale zostanę złodziejem.
You look sneaky enough to be a thief.
Zdejmiemy tą czapenkę najwyżej.
We welcome to our kingdom Douchebag the Thief.
Hooray!
Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
Okej. Nauczycie mnie walczyć.
Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2?
Nie, nie chcę wskazówek i plotek, w dupie cię mam. Nie mogę kupić broń. A, mogę kupić broń. Sztylet Łotrzyka.
Ah, a lovely purchase.
Wspaniały zakup. Wiem. A i owszem, wyposaż. To nam coś daje? Idealny atak na krwawiący cel obniża jego obronę. No dobra, no to się przyda, chociaż jest gówniane.
Ah, you have procured a weapon. Yes. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass.
Okej. Niech i tak będzie.
I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn.
O kurde, to było klikanie.
That's lame. No, Clyde, it's like olden times.
Prawy, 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 lewy. Coś takiego.
You have to wait your turn, like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy.
Blok, okej. Jak będzie błysk, to muszę lewym chyba. Ta.
Oh. Ugh.
Dobrze.
Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor.
Clyde jest moją suką, pięknie.
In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Ah. Oh, shit, dude, I think I see blood.
Dobrze.
Fucking nice, bro. It's exactly what you do to guys with armor like that. Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the balls. Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your balls.
Spacja. Nie, aby wykonać blok, kliknij prawy przycisk myszy, kliknij prawy wskaźnik spacja, okej. A, czyli prawy przycisk myszy.
Prepare yourself. Die.
Dobra, obroniłem.
Yes, that's what I'm talking about. Dude, you're already way better than Clyde.
All right, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power points, or PP for short. <laughs> PP. <laughs> If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde!
<laughs>
Fucking asshole! I'm the king and I say it's PP!
Tak, użyjmy mojej pipy.
Douchebag, use your thief ability to make Clyde pay for insulting the king.
<laughs> Zdolności, cios w plecy. Oj tak. Nie! Za późno. Raz nie kliknąłem.
Way to wipe that smile off his stupid face, douchebag. Now do it one more time.
Ale dobrze, dostał i tak.
Finish him! What? I was going easy. Take this. Critical hit. Huh.
Ha, marnie uderzasz. Lamusie. Użyję swej pipy przeciwko tobie. Za szybko. Nie, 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 nie. Nie wiem, jak to wyszło. O, popłakał się jak zawsze.
<laughs>
Dobrze. Pięknie, mój rudy złoczyńco.
Dude, that was awesome! You were all like, beam, and Clyde was all like, nah, nah. <laughs> Okay, you prove yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent and I shall let you see the relic.
Ze mną nie wygracie tę grę. Idziemy do namiotu zobaczyć kijek. I wsadzić go w dupę. Dokładnie tak.
Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. The relic for which human and elf are willing to die. The Stick of Truth.
Teraz pytanie, czy rozpocząłem nagrywanie.
Just 2 days ago, we took the stick back from the elves. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe. Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at. Now that you have seen the Stick of Truth, let's discuss your dues. Being a member of my kingdom costs $9.95 for the first week, $4 of which is tax deductible.
Alarm! Alarm! Alarm!
Someone has sounded the alarm!
Alarm, alarm, alarm!
What is it?
The elves are attacking!
Oh my god! Defensive positions!
Pozycje obronne!
Man the gate! Don't let them through!
Musimy się zastanowić, co chcę zrobić.
Give us the stick, humans! Fuck you, Drow Elf! Come and get it! Clyde, guard the Stick of Truth while we defend the fortress! Aye, aye! Aye, aye, we're not playing pirates, Clyde! Douchebag, this is your chance to prove yourself. Hold off the asshole elves at all costs!
Fuck you, asshole! Hey, that hurt!
Ginij, ci połuchy frajerze! O, dwóch ci połuchy.
Do it, douchebag. Kick these elves' asses.
Skopię im te elfickie dupska na luzie. O, fuck!
You're wounded, douchebag. Potions will heal you. Here.
Ale mi rypnął. Nie zabroniłem, nie zabroniłem się, tak, nie zablokowałem. Okej, zjedzmy gówno.
Wiem.
Rules say you can have one potion every turn. I asked for 5, but this was a compromise. This guy's fast, douchebag. Try to block all his attacks. Okay, if you block all the attacks, you get a counterattack.
Tak!
Enemy on the ground, weak and helpless.
Tak!
Kick the shit out of him.
Do it! Dobrze!
Awesome, you kicked his helpless ass. Now finish off these elves in the name of the Wizard King.
W imię króla czarodzieja, w imię moje! Cios w plecy, prosto w dupę. Pięknie. Dobrze, gnoju. Ci połucha piczko.
Great job, douchebag.
Giń. Nubie. Dobrze, pięknie. Możemy się jeszcze podnęcać nad nimi.
Butters! Butters, you're losing! Stop losing!
But I don't want to make him feel bad.
Butters, cioto! O nie, nie wolno tak mówić. Zapomniałem. Znaczy wielu rzeczy nie wolno mówić na YouTubie, ale...
You got this, douchebag. Suck my balls.
O nie. Riposta. Wiem, co to robi.
What are you waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Go kick his ass.
Nie chcę. Łuk frajera wolę użyć. Ła.
<laughs> Oh, man, he was totally waiting for you, dude. You can't just hit him like that.
No wiem.
You need to try a different tactic to damage him. Look at that archer hiding behind his friend like a wuss. Switch to your arrows, douchebag. Snipe that little bitch. Sweet, now you can hit the guy in the back. Go for the pink mitt.
O nie, nie zdążyłem kliknąć, zapomniałem kliknąć kompletnie, ale trafił.
Oh. Yeah, bitch, that's what you get for fucking with the Wizard King. Careful, douchebag. That guy's ready for your arrows now. You gotta try something else.
Użyjmy tego. To jest zawsze dobre. Nie ma nic lepszego niż atak od tyłu. Co nie? Cwelfie?
Great job, douchebag.
Pięknie. Gejowskie cwelfy. Dobrze. Ciężarówka zabawka.
Kick their asses, new kid! I got your back!
Kota będziesz bił? Stań przeciwko mi.
Let's do this, douchebag.
No, później będziemy mieli taki młotek. To pamiętam, że była taka broń. Na 7. level nawet chyba, albo 9.
Okay, that guy has a shield. Shields are super weak. Just hit them with your simplest hit over and over to wear them down quickly.
Dobra, no to bijemy.
Miss me!
Raz, dwa, trzy.
Hell yeah, that's how you do it! The other elf let his guard down.
Do piachy.
Now's your chance. Power attack his armor.
Tak, wiem.
Oh, motherfucker!
Och, dobra, już myślałem, że przypadkiem źle kliknę, ale dobrze.
That's it. Now finish him!
O to chodziło, żebym kliknął prawym, czyli mocnym atakiem. I dobrze, w dupala. Pięknie. Zdolności, cios w plecy. Oj, za wcześnie, ale to nic. Pięknie. Wyrżnięci do nogi.
Drow elves, fall back! Fall back, I say!
Yeah, it's awesome, dude! Take that, you asshole elves! Better luck next time! Na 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 na, we still control the universe! <laughs> It's gone. What? The stick of truth. The elves got it. That was your one goddamn job, Clyde! To guard the stick of fucking truth! Clyde, you are hereby banished from space and time! What? No! You can't do that. Yeah, I can! You're banished and lost in time and space!
Yeah, go home, Clyde.
You fought bravely on the battlefield, douchebag.
Yeah, this new kid may be a douchebag, but he sure can fight.
Shut up, Scott. Nobody cares what you think. Anyways, we have a bigger problem now. The Stick of Truth has been stolen, and we must assemble our entire army in order to get it back.
But our three best warriors still haven't reported for duty, my king.
Our newest member can take care of that. Douchebag, I want you to go out into the neighborhood and find my greatest warriors, Token, Tweak, and Craig. I'm texting their pictures to your personal inventory device now. But beware, the lands outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders. Be sure you're well equipped. Now go! And send my warriors here! Butters, go with him.
Okej. Mamy pierwszą szybką podróż, tak, to wiem. Okej. Miksturki, figurki, główienka, bla, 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 levele. Tu mamy zdolności. Co to jest? Napaść. Przy idealnym wykonaniu pozwala ogłuszyć wroga i ukraść coś z jego ekwipunku. Fajne. Cios w plecy. Zakrwawienie. Przejmuje losowy pozytywny efekt. No nie wiem, weźmy sobie to. To będzie chyba fajniejsze na początek. Ale zobaczymy. Dobra, tak czy inaczej będziemy się dziś już żegnać. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Mi się podobało bardzo. Do zobaczenia. No i cześć.